Dzień dobry kochani, witam się z wami dzisiaj trochę w inny sposób, bo zaatakował mnie mały lew. A tobie się nudzi, co? Tobie się nudzi, ty byś się dzisiaj cały dzień bawił. Nie ma kto z tobą wyjść na spacer, bo pada deszcz. Tak? No właśnie, właśnie. Ale poczekamy, może wieczorem będzie lepiej. Dobra? A czy ty jadłeś jedzonko? Czy ty jadłeś jedzonko? Czy nie jadłeś? I wczoraj w odwiedziny wpadła do nas siostra Ani, która dzisiaj ma koncert The Weeknda. Właśnie wcześniej pojechały razem pod stadion. Ania po prostu pojechała odwieźć siostrę, bo idzie na koncert sama, ale spotkała ich po drodze draka, bo zaczęło mocno lać. I wyobraźcie sobie, że Ania musiała wrócić do domu, wziąć rzeczy z walizki siostry, długie spodnie, bluzę i pojechała z powrotem jej to zawieźć pod stadion, żeby się przebrała. I Ania właśnie wraca do domu, mamy trochę pudeł do ogarnięcia, zaraz wam powiem, co to jest. W sumie sam nie wiem, sam muszę sprawdzić. I dzisiaj wieczorem mamy małego gościa, bo Angelika z Luką jadą na koncert i podrzucają nam malutką, także chwilowo zamienimy się w takich wieczornych rodziców kilkugodzinnych. I tutaj z Anią muszę zrobić burzę mózgów, co tutaj Charlie przyszykować na kolację, jaką bajkę puścić. Chcieliśmy iść do parku na kocyk pochillować, bo tutaj naprzeciwko mnie jest taki ogromny park, ale niestety pogoda nam na to nie pozwala, także musimy zostać w domu. No po prostu mamy jesień w tym roku. Dramat. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Co się tak skradasz?
Po prostu masakra. Drzwi były otwarte. Masakra, pogoda na ten koncert to jest jakiś dramat. Hania jest przemoczona, wszystko ma tak mokre.
A kolejka pewnie duża, co?
Oni jeszcze stoją na zewnątrz.
Ale ile tam jest kolejek? Z 10? <laughs>
Ale wiesz, co się stało? Było tych kolejek tam z 8 chyba, po całym takim polu wielkim.
Okej.
I nagle jak zaczęli wpuszczać, wszyscy ruszyli tam. Taki ścisk. No nie wiem, straciłam z oczu, stałam przez 15 minut, tam patrzyłam na nią, czy gdzieś ją widzę. Ale dramat, dramat. Ja nie wiem, jak my ją znajdziemy po koncercie.
Ale przynajmniej możesz powiedzieć, że byłaś na koncercie The Weeknda. Albo przynajmniej pod stadionem.
Tak, pod Narodowym byłam.
<laughs> Daj, dobrocie.
Proszę, malinki, jeżynki. Będziemy dzisiaj gotować.
Tak jest.
Wyśmienite danie będzie dzisiaj powstawało.
I miałem wam powiedzieć, co znajduje się w tych pudłach. Tu jest na pewno toaletka Ani. Tyle wiem. A w tym dużym pudle nie mam zielonego pojęcia co.
A wiesz, że ja też nie wiem? Ogólnie zamówiłam fotel, toaletkę i lustro.
Naprawdę?
Z tego, co widziałam na mailach, przyszła dzisiaj tylko toaletka, więc toaletka prawdopodobnie jest tu.
Okej.
A co się znajduje tu, jest to dla mnie również zagadka, dlatego sprawdzimy to. Może fotel, ale wątpię, żeby tak szybko, bo miało tam być chyba 3 tygodnie realizacja fotela.
3 tygodnie za fotelem czekać?
Tak. I ogólnie powiem Wam, że w końcu takie spełniłam swoje małe marzenie. Nigdy nie miałam takiej swojej strefy beauty, że tak powiem. Nigdy nie miałam takiej toaletki i w końcu na tym mieszkaniu jest na to miejsce, dlatego zamówiłam. I na pewno w kolejnych vlogach, jak już wszystko przyjdzie, zrobimy sobie jakiś taki... Będziemy po prostu sobie to wszystko fajnie aranżować razem z Wami.
Hania dzwoni, przepraszam.
Okej, i co my tu mamy, moja droga?
Mi się wydaje, tu, bo tu coś jest napisane Alfa, a Alfa chyba się nazywał ten fotel, więc myślę, że przyszedł szybciej niż miał przyjść.
Czyli będziesz miała full toaletkę już zrobioną?
Nie, jeszcze lustro nie jest wysłane.
A, jeszcze lustro, dobra.
Ale może w tym tygodniu przyjdzie, kto wie, kto wie. Jest chyba spoko.
No spoko. A ten kolor na pewno?
Tak, bo ja chciałam jasne, a wtedy możemy jakiś drugi ciemniejszy kupić, jak już będziemy robić tą też drugą strefę studia.
Studio będzie znaczy przy oknie, tak?
Przy oknie, żeby jak najwięcej światła było, a toaletka będzie przy drzwiach stała, praktycznie naprzeciwko biurka naszego.
Robione. Dobra, dawaj, podniesiemy. W takim razie fotel musieli mieć albo na stanie, albo ktoś oddał i zostałaś szczęściarą.
Tak, bo tak jak mówiłam wcześniej, miał być 3-4 tygodnie czas realizacji, a przyszedł w sumie po jednym czy dwóch dniach od mojego zamówienia, także mega fajnie, mega się cieszę, bo teraz tutaj czekamy już za lustrem, które też ma być w miarę szybko, więc myślę, że w tym tygodniu będzie wszystko i będzie moja toaletka gotowa. Ty, Kolbi, jak kiedyś mi tutaj skoczysz brudnymi łapami, to cię oddam. To jest zakaz. Zakaz zbliżania się do tego fotela. Zrozumiano? Co to jest, Kolbiś? <laughs> Co to jest? I tak się prezentuje fotel, który zamówiłam do toaletki. Powiem Wam, że troszeczkę myślałam, że ten materiał będzie taki bardziej barankowy.
To jest dla Charlie?
Tak? Nie, Hania sobie kupiła na koncert do torebki, ale w końcu nie wzięła.
Myślałem.
<laughs> Tak się prezentuje i od razu Wam mówię, że fotel był zamówiony na Lektusie. Już tą firmę Wam mówiliśmy o niej, jak tutaj kupowaliśmy rzeczy do domu, więc fotel też jest z Lektusa. No wydaje mi się, że jest mega, mam kremową, beżową toaletkę, więc będzie na pewno fajnie pasował. Usiądź, zobacz, czy wygodny.
On jest ciężki w ogóle. No, spoko.
Tak? Podoba Ci się?
Tak.
I w sumie jak już tak tutaj przyszła do toaletka, przyszedł fotel, mamy jeszcze chwilę czasu, także Michael, mam dla nas zadanie. Dopóki nie ma niuni, złożymy toaletkę, żeby stała już gotowa i żeby tylko już czekała za lustrem.
Miałeś mi jutro składać.
No ale proszę, bo ja chcę zobaczyć, jak ona będzie wyglądała.
No i co mam zrobić?
<laughs> Czyli składamy toaletkę. I zdarzyła się właśnie dziwna rzecz, a mianowicie z Lektusa zamówiłam toaletkę i ten fotel. I tak jak słyszeliście przed chwilą, byłam pewna, że obydwie rzeczy dzisiaj przyszły, a właśnie dostałam maila, że dzisiaj o godzinie 17:40, czyli aktualnej godzinie, została nadana do mnie przesyłka od Lektus.
Czyli po prostu ten karton, który został jeszcze nie rozpakowany, nie jest toaletka. Możliwe, że przyszedł nasz stolik kawowy. Sprawdzimy to. Czyń honory i otwieraj te pudło. Zobaczymy, co to jest. Ale myślę, że stolik, co?
Tak, ja bym bardzo chciał, bo na tym się jakby trochę nie da funkcjonować. Tu położę się jeden talerz i nie ma stolika.
<laughs> Bo to nie jest stolik, może dlatego.
Tak.
No ale już czekamy za nim tyle czasu, więc jeżeli przyszedł, to od razu go składamy. I mamy to. I możemy wtedy szukać dywanu.
Ale w sumie nawet nie wpadłem na to, bo to jest strasznie ciężkie, jak to wnosiłem, a wątpię, że toaletka tyle waży.
No trochę pewnie waży też. Myślisz, że myślę, że nawet, że toaletka waży więcej niż stolik kawowy.
Też? No, na zdjęciach nie wygląda tak masywnie jak stolik, no ale dobra. Tadam, tadam!
Ale on jest wielki.
Oje! Ale bydlak duży, to jest połówka, czy to jest...
No jeszcze jest taka mniejsza jedna.
Jeszcze jest taka mniejsza, no to będzie...
Będziemy mogli jeść.
<laughs> Stolik rozłożony, może to nie będzie aż takie duże, jak nam się wydaje, ale na pewno będzie większe od tych małych liliputów. Stolik mamy prawie zrobiony, ale teraz mamy dylemat, czy ten stolik ma być takim artystycznym nieładem, czyli że tutaj ma jakby nie być na równi z tą drugą stroną stolika i tutaj ma wystawać, widzicie? Czyli taki jakby artist, nie wiem jak to nazwać. No taki artystyczny nieład, czyli taki ma być ala krzywy.
A ja teraz pokazuję tą drugą.
Tak w sumie było na stronie, jak zamawialiśmy, to było tak krzywy.
Tak, a to jest taka druga opcja, że jest to w takim porządku, ale chyba wybierzemy tą opcję, gdzie jest tak krzywo, co nie?
Mhm. Tak, też mi się podoba.
Ogólnie jest ten stolik tak skonstruowany, że teraz te dwie części przykręcacie sobie tak po prostu, jak Wam się podoba. Jest zrobione kilka więcej dziurek, tak że możemy sobie nim manewrować i w sumie to jest fajne, bo komu jak bardziej pasuje, tak robi. Także my robimy to krzywo. I teraz jest mały dylemat, a mianowicie na wizualizacji stolik jest biały, próbowaliśmy czarną wersję i wtedy nam totalnie to nie grało. Ale w momencie, kiedy postawiliśmy te nasze stoliki nocne jako stolik kawowy, to rzeczywiście tak mówię, kurde, ten czarny dobrze wygląda, bo nóżki od szafki RTV są czarne, lampiony są czarne, tutaj klatka też ma czarne elementy i zaczęło mi się podobać to w kolorze czarnym, a biały stolik był już zamówiony. No i co? I chyba będziemy przemalowywać, bo teraz jak powstał ten biały, to totalnie nam to się nie widzi. I to jest właśnie wersja, którą mogliśmy zobaczyć wszyscy na wizualizacji z białym stolikiem.
I kurczę, nie wiem, wydaje mi się, że chyba w jednak czarnej wersji byłby lepszy. Ogólnie tego stolika czarnego nie było.
No nie było.
Dlatego też się zdecydowaliśmy na białe, bo stolik nam się bardzo spodobał. Chyba że jesteśmy teraz przyzwyczajeni też do tego widoku cały czas czarnych, bo od początku stały czarne.
No to na pewno, no to...
A możemy spróbować zrobić to z dywanem, który jest na górze. Zobaczymy, jak ten stolik będzie wyglądał. I tak wygląda wersja z dywanem. Moim zdaniem jest ciut lepiej.
Zobaczymy, pożyjemy z nim chwilę i może się przyzwyczaimy.
Tylko boję się też trochę, że ten stolik po prostu popsujemy tą farbą.
I don't know, I don't know.
Czekamy na wasze... Jak to się mówi?
Komentarze.
Czekamy na wasze komentarze, co myślicie, co wyglądałoby tu lepiej. Czy jesteście za stolikiem białym, czy za stolikiem czarnym. Dajcie nam koniecznie znać.
Nie, naprawdę, ten stolik nie wygląda źle. Już się powoli przyzwyczajamy. Ewentualnie zmieniłbym dywan trochę na inny kolor, a tak to jest elegancko. Na pewno teraz możemy normalnie funkcjonować, jeść na nim, pić, stawiać kilka szklanek, kilka talerzy i miejsca będzie aż ponadto, bo naprawdę jest spory. <laughs> Cześć. Dzięki. Jakieś rady, porady, wywiady? Łap, zakładaj. Cyk i druga. No i super.
Jeszcze mam tam dwie szminki.
Dwie szminki masz? Czekaj, nie wychodź na ulicę.
Mam moją i dla cioci kupiłam.
Dla cioci też kupiłaś szminkę? Ale ty jesteś cudowna. Daj rączkę, bo tutaj jest ulica. Chodź, uważaj i szybko.
Chciałam zamykać.
Panią zapraszam. Klikamy pięterko i jedziemy. <laughs> To jak teraz masz szminki tutaj, to weź wyciągnij szybko i damy cioci szminkę. Dobra? Pomóc ci?
Nie, umiem sama zajmować plecaki.
Ale Kolbi szczeka. A kto to przyszedł?
Ja mam dla ciebie szminkę.
Co ty mówisz?
Plecaku.
Ojej! Ej, Kolbiś!
Chcesz zobaczyć?
No pewnie, że chcę!
Ale masz szminkę.
Szminka Barbie! I ty masz taką samą!
O, popatrz, jaką ja mam.
Ej, a dla wujka szminka?
Mamy podobne. A pomalujesz mi nią ustka?
A dla wujka szminka to co?
Wujek, ty jesteś chłopakiem, nie malujesz się przecież.
A może bym chciał? To tak po mamie chyba.
No cudnie.
Siedzimy. Opowiadaj.
Dobra.
Kolbi, nie przeszkadzaj Niuni, chodź tutaj, Kolbi.
Tak nie można siedzieć.
Nie możemy tak siedzieć?
To ty źle siedzisz, ja nie siedzę tak rozkroczona.
A mogę tak?
Robione.
Dobra, robimy jednak naleśniki, a ja lecę po Nutellę.
Tak, bo tylko tego nam brakuje.
<laughs>
Różowa miska może być, będzie pasowała do bluzy. To chodź, tutaj kładź miskę, tutaj siadaj.
Popatrz, jak je.
Jeszcze spróbujemy mocniej wymieszać. Super! Pięknie!
Przychodzę, cała robota odwalona. Bardzo dobrze, dzięki za pomoc, bo ja tego nienawidzę robić.
No, to Niunia zrobiła sama ciasto, wiesz?
Nutella kupiona, ale usłyszałem, że Niunia woli mniejszy słoik Nutelli. Przepraszam, nie było.
A możesz jedną dać Kolbiemu, jak chcesz malinkę.
Ja kocham maliny. Siad. Super. I czekaj. Powiedz Kolbiemu. Chodź tutaj, powiem ci na ucho. Powiem ci na ucho, chodź. Powiedz Kolbiemu. Luz. A, usłyszał. Niestety. Kolbiemu nie smakuje ta malinka. No trudno.
Prawie zjadł.
Prawie zjadł.
To jest kwaśne.
To jest kwaśne.
Kwaśne, no.
No, strasznie, no nie? Okropnie kwaśne.
Specjalnie dla ciebie ciocia robi takie małe. Mogą być takie małe? My będziemy mieć takie duże, a Niunia będzie miała takie malutkie. Okej? Piątka.
A może mieć...
Dobra robota!
Ja tak mocno biję piątka, to jest tam duża już, bardzo duża.
No to pokaż. Ała! To bolało!
No, mocno, mocno. Mocno. <laughs> Daj, ja otworzę, patrz. No, był ciężko trochę. Posmarować ci? Nie, ty jesteś duża dziewczynka. Ale masz dużo Nutelli.
Tak. I tak. I możesz sobie rączką jeść. Proszę trzymać.
My w ogóle nie wpadliśmy na to, że ona na noc zje tyle cukru, to nie będzie spać do 5 rano i Angelika nas zabije.
Angelika Loka, nie oglądajcie tego filmu. Może ściągniemy trochę tej czekoladki, co?
Nie, to już nic nie da. <laughs> Totalnie nic nie da.